Zakatarzony nosek nie wygląda ślicznie. Szybko sięgnij po chusteczki higieniczne. Bardzo są potrzebne do wytarcia nosa. Po jednym użyciu wyrzuć je do kosza.
Śpiewam chwilę leniwy pies, śpiewający psence, a ja sam sam za chwilę. W końcu będzie am sam sam.
W taki dzień tylko leży i wciąż ziewa. Mały pies, a taki wielki leń. Nie chce nawet biegać wokół drzewa. Chętnie prześpi cały dzień. Znudzony pies na kanapie śpi. Znudzony pies o zabawie śni. Jaki ruszy go gest, gdy leniwy taki jest. Może tęczy błysk albo przyjaciela pysk. Gdy spaceru czas zaczyna szczekać i zapierać się łapami, spuszcza głowę i na siebie każe czekać, widząc chmury za oknami. Znudzony pies na kanapie śpi. Znudzony pies o zabawie śni. Jaki ruszy go gest, gdy leniwy taki jest. Może tęczy błysk albo przyjaciela pysk. Znudzony pies na kanapie śpi. Znudzony pies o zabawie śni.
Śpiewam leniwy pies. Śpiewający psence, a sam sam sam.